Dzień dobry w kolejnym wydaniu Nocnych Maków, czyli podsumowania, no może nie ostatniego tygodnia, bo mieliśmy małą przerwę z faktu, że intensywnie wspierałem firmy produkujące celulozę. Ilość chusteczek, które zużyłem w ostatnich 2 tygodniach, no myślę, że mocno wsparłem budżet państwa, ale wracamy do naszego makowego świata, świata technologii. I zacznę od chyba takiej dość sprawy, która porusza wyobraźnię wielu z nas. Metaverse, czyli ta wirtualna rzeczywistość, którą już niebawem doświadczymy z ramienia pana Zuckerberga i Facebooka. Sprawa wydaje się coraz bardziej nabierać tempa, ponieważ już na Facebooku pan Mark Zuckerberg wpina szpileczkę firmie Apple. No chyba nie jest to dziwne, bo tutaj między Facebookiem a firmą Apple dość mocne zgrzyty się pojawiły w chwili, gdy z iOS-em 15, z macOS-em Monterey weszliśmy w możliwość wyłączenia śledzenia ciasteczek i piksela przez Facebooka, także nie ma pełnej kontroli nad tym, co się dzieje z naszymi klikami, nikt nie może tego skrzętnie monitorować. Pan Marek na swoim koncie facebookowym oświadczył wprost, że nie będzie tak zły jak firma Apple i nie będzie zabierał aż 30% z przychodów, które dana firma uzyska w wirtualnym świecie Metaverse. Oczywiście mógłbym im uwierzyć na słowo, gdyby nie drobny fakt, że czytając na ich blogu wypowiedź pana Jeremy Pesenti, który jest wiceprezesem od sztucznej inteligencji, gdzie przyznają się, iż wyłączają system monitorowania twarzy z Facebooka. Ten projekt coś się nie przyjął i tysiące, chyba nawet miliony użytkowników, którzy zostali skatalogowani przez ich sztuczną inteligencję, zarzucają ten projekt, już nie będą tego więcej robić. No, aczkolwiek pada tam dość takie stwierdzenie, no, dające mocno do myślenia. Na blogu pan Jeremy pisze, że będziemy kontynuować pracę na poczet technologii, która Właśnie rozpoznaje twarz. Czyli z jednej strony kończą, z drugiej strony doceniają tą technologię i wcale mnie to nie dziwi, ponieważ wejście w metaverse, czyli tą wirtualną rzeczywistość, sprawi, że będziemy zakładać nasze wirtualne kaski i tak naprawdę już wszyscy będziemy musieli być skatalogowani na poczet przyszłych działań marketingowych Facebooka. Z Metaverse pociesza mnie tylko jeden fakt, że jakbym miał taką chrypkę, taką grypkę jak ostatnio przez 2 tygodnie, to w świecie Metaverse na pewno szybko bym wyzdrowiał, a może okazałoby się, że w ogóle nie miałbym możliwości chorowania, bo tam będzie wszystko idealne. Co do idealnych rzeczy, to chciałem podzielić się z Wami taką radostką, że powstała bardzo fajna książka o najnowszym systemie Monterey, napisana przez trzech aktorów, dwóch pięknych, Artura Jopka i Jaromira Kopa i mnie jako trzeciego autora tej publikacji. Także gorąco Wam polecam www.prosteporadniki.pl. Książka jest takim przewodnikiem dla początkujących użytkowników, ale również ci bardziej zaawansowani znajdą dla siebie kilka miłych informacji. Kolejną dobrą informacją jest fakt, iż serial Ted Lasso, uwielbiam ten serial, jeśli z jakichkolwiek powodów jeszcze nie widzieliście go, to koniecznie, koniecznie musicie sięgnąć po Apple TV+. Ted Lasso znalazł się wśród 10 najczęściej oglądanych seriali. Tutaj taką statystykę wszystkich pozycji, które były najczęściej oglądane, wykonała firma Nielsen Streaming i powiem Wam, że te wyniki są bardzo, bardzo ciekawe. Oczywiście, jeśli chcecie szukać czegoś obok Apple TV, to wśród pierwszej dziesiątki mamy również jedną pozycję Disneya, jest to Czarna Wdowa. Reszta oczywiście jest Netflix. Netflix pozamiatał wszystkie tutaj rzeczy, które były do zabrania, jeśli chodzi o top 10 programów telewizji, filmów, wideo na żądanie. I na pierwszej pozycji znajduje się oczywiście Squid Game. Wyobraźcie sobie, że ten serial w przeciągu pół roku obejrzano aż 3000 milionów minut. 3000 milionów minut. Gdzie Ted Lasso, znajdujący się na 10. pozycji, obejrzano 507 milionów minut. Ale sukces dla Teda, że w ogóle pojawił się w tym zestawieniu. Dodam tylko, że pozycja Disneya jest na 1, 2, 3, 4, na piątej pozycji. Także Netflix zgarnia wszystko, jeśli chodzi o streaming.
Apple walczy, Disney radzi sobie całkiem dobrze. Dobiegają do nas już pierwsze informacje na temat nowego układu M2 i tutaj powiem Wam szczerze, no chyba nie będzie wielkiego zaskoczenia, że na ten układ będziemy musieli poczekać jeszcze do 2023 roku i nie dziwię się, bo wydajność obecnych procesorów jest bardzo, bardzo zacna, ale do tego 2023 roku warto będzie poczekać. Jeśli nie macie żadnego ognia, żeby kupować nowy komputer, to zdecydowanie poczekajcie, poczekajcie, wstrzymajcie się. Mają być procesory wykonane w technologii 3 nanometry, a to pozwoli nam wsadzić na tą płytkę, która mieści się do komputerów, aż 40 rdzeni CPU, 40 rdzeni procesora, gdzie w tej chwili możemy maksymalnie uzyskać nawet w tych najbardziej podkręconych procesorach M1 Max zaledwie, <laughs> można powiedzieć zaledwie w tym momencie, 10 rdzeni CPU. Jeśli nic Was nie piekli, nie pali, to 2023 rok, tak, jak najbardziej zapraszamy po nowe komputery. A jednak się zdarzyły. No, <laughs> trudno tutaj, żeby przy wdrożeniu nowego systemu wszystko poszło zgodnie z planem. No i tutaj niestety przy tych starszych komputerach, które mają procesor, mają układ T2, układ, który służy do zabezpieczania komputera, do szyfrowania, do wielu innych rzeczy związanych z bezpieczeństwem, no to w tych komputerach, oczywiście komputerach z układem Intela, żeby nie było tutaj niejasności, Monterey po zainstalowaniu tego systemu najnowszego mamy cegłę i no cóż, ci, którzy nie wytrzymali i instalowali od razu na swoich komputerach produktowych, na których zarabiają, no to mają spory problem. Problem już jest rozwiązany, aczkolwiek był też kolejny kłopot związany z odtwarzaniem filmów HDR na YouTubie, który również powodował, że nasze komputery potrafiły się zawiesić. I znowu dodam, że jest to domena komputerów z Intelem. Nie wiem, czy ta polityka ma sprawić, że szybciej przerzucimy się na układy M1. Ja oczywiście chciałbym to zrobić, aczkolwiek budżet nie zawsze pozwala. Budżet może nie pozwala poczuć się jak posiadacze najnowszych MacBooków Pro z notchem. Boże, ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale to zrobili. No ale dobrze, jeśli macie komputer z Intelem i chcielibyście poczuć się jak użytkownicy Notcha, to zapraszam Was pod link, który znajduje się w opisie tego odcinka, ponieważ jest taka aplikacja Notched Up, która pozwala nam wyświetlać, zasymulować Notcha i jeśli byście mieli takie pragnienie, żeby poczuć się jak użytkownicy MacBooków Pro z M1 Pro Max, no to nie ma chyba prostszej drogi niż pobrać sobie ten mały, zgrabny program.
Ostatnia informacja jest związana ze zmianami, które pojawią się w App Store. Na pewno Apple nie jest zbyt zachwycony tym faktem, aczkolwiek programiści, inne firmy jak najbardziej przytakują. Sytuacja ma miejsce z głośnym już procesem firmy Apple i Epic. Epic próbował obejść marżę, jaką Apple narzuca producentom oprogramowania i nie pozwala im sprzedawać swoich programów, dodatków poza App Store'em, no bo oczywiście biorą z tego 30%. I tu sytuacja wymyka się spod kontroli, ponieważ po przepychankach w sądzie okazuje się, że już 9 grudnia ma nastąpić zmiana w App Store i Apple ma pozwolić na trzecią formę płatności, czyli omijającą te pazury Apple, które kładą łapkę na oprogramowaniu, na obsłudze płatności. Czy jest to dobre, czy jest to złe? Na pewno utrudni to zwiększenie przychodów firmy Apple z usług, która, jak wiemy, do tej pory naprawdę idzie mocno w górę i z każdym kwartałem przychody z usług są coraz większe, coraz większe. Na pewno programiści będą zadowoleni, bo nie będą musieli zapłacić 30% dla firmy Apple za możliwość sprzedaży w ich sklepie dodatków do produktów, czy rozszerzeń, czy wersji Pro, powiedzmy, do aplikacji. Z kolejnej zaś strony będziemy mogli być narażeni na dość niebezpieczne sytuacje związane z przechwyceniem naszych kart kredytowych, płatności. No, bezpieczeństwo jest kluczowe i tutaj podczas płatności przez Apple Store mogliśmy, do tej pory chyba się nie zdarzyło, że jakieś dane wyciekały. No, w tej chwili, gdy otworzy się ta trzecia ścieżka, to mogą nastąpić problemy z bezpieczeństwem. Aczkolwiek oczywiście nie życzę tego sobie, Wam. I tą miłą informacją dla programistów kończymy szybki przegląd informacji na temat technologii, a szczególnie Apple w nocnych Macach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.